Dobra. Jesteśmy znowu w grze. Aktualnie nazywamy ludzi. W sensie, że co, mam zmienić go w nietoperza? <laughs> Chyba nie mam nietoperza. Tak czy inaczej mamy takiego kolegę Lisa. Trochę inaczej wyglądał. Tak wyglądał. Na pewno nie będzie się nazywać Alnana. Co to w ogóle jest za imię? Alnana. Przyjmujemy propozycje na nazwy dla nich. Alnana może ci włożyć w dupę banana. Wypiłam herbatę na jedno gulnięcie. No coś bywa. E, dobra, jak go nazwać? Nie może być Alnana. Alnana to wiesz. Przed chwilą ci mówiłam. O matko. Dawaj, najgłupsza nazwa, jaka ci przyjdzie do głowy, omijając twoje stara. Bo nie nazwę randomowego tego twoja stara. Nawet jakbym chciała, bo tak nie jest prawidłowo, tak nie jest cool. Wladimir, powiadasz. <laughs> Idealnie. Zmieniałam mu formę, czy dalej zostaje liskiem? Może jakiś inny kolor, inny wariant. Będzie jak wilczek przypomina. Może być czymkolwiek tylko zechce. Na taką sarną, a może być też jeleniem, a może być rybką, lamą, łosiem nawet może być. No, dużo tego jest. Te jakie tu są fajne, ja chcę to odblokować. Te nietoperz. I chrabąszcz. Dobra, nieważne. To co, zmieniamy jemu wygląd, czy zostaje tak jak jest? Trochę opcji mam. Dobra, chyba na razie go zostawimy liska, wariant. Szczerze, tak wyglądał świetnie. Nie wybierasz ze mną, to sama sobie wybiorę. Ale imię jest. Ja nie sprawdziłam, jakie ma perki. Dobra, Ola ci idzie się modlić. Yy, ocalę cię. Będziemy czochrać Luisa po głowie. O ile zostanie to taki Luis. Cisza na morzu, cisza w kościele. Kto się odezwie, ten będzie ciele. No cóż, jak jest Harry, to musi być i Louis. Jak mi towarzysz zniknął, to w sensie zostajesz ten. Louis chyba był trochę jaśniejszy. Może nie tak do przesady, ale Louis był jaśniejszy. Louis, słuchaj mnie. Dostajesz to za to, że mogę cię głaskać. I szczerze, zamiast się modlić, to może idź rąbać drewno. Idź niszczyć swoje naturalne środowisko. Ty zostajesz tak jak jest. I ty, jako że jesteś zły, niedobry, idziesz na przymusowe roboty do kamieniołomów. Dobra. Gdzieś tu niby jest brud. Ktoś nasrał, trzeba to sprzątnąć. Dobra, chyba trochę się zejdzie. No wiesz ty co? No wstydź się. Tak srać po kątach. W sumie po kątach to jeszcze zrozumiem, ale tak po środku. Grosze to od kota, powiedziała dumna właścicielka kilku kotów. W ogóle ile my ich tutaj mamy? Mamy sześciu. Akurat jest sześć łóżek. Trochę mało. A no to idziemy na wyprawę. Idziemy na wyprawę, idziemy na wyprawę. Pauli się przypomniało, że powinniśmy nagrywać Minecraft. Uuu, dobra, ta, ta broń mi się bardziej podoba.
Kapibara. Yy, tutaj mamy gwiazdki, tu idziemy. Większa szansa na wydrobienie dodatkowego serduszka, bo jestem walonym beztalencie w tej grze. Jestem prędkością. Okej, mamy fontannę. Postawimy ją na dziedzińcu, co wy na to? To na chwilę obecną jest najbardziej potrzebne. Ja dobry, sprawiedliwy, ocalę was. Najprostsza chyba droga do bossa to była w tym dziesięcioleciu. Siostrę? Idealnie przyszłość na bossa. Jest! Jak ja nie lubię wam wybaczać. Ale pan kazał nam wybaczać. Więc od tej pory jesteś moim sługusem. Siema! To znowu ja! No. Czytanie w myślach. Ja nie chcę ich mówić, ale czytanie w myślach moich wyznawców będzie najmniej ciekawe. Yy, dobra. Skoro jesteś tu i jesteś, nazywamy go albo zmieniamy. Tak więc, jak się czas będzie nazywać? Kurde, nie wiem. Dużo mi pomogłaś, to, to ci powiem, to ci powiem. <laughs> Czy myślisz? <laughs> Sorry, Julia. <laughs> Oh my god. Nie mogę z tobą na trzeźwo, nie mogę. Herbatka mi się skończyła. A meliska się przyda. Teraz stwórz swojego idealnego Sylusa. No, czym chcesz, żeby był? On nie jest jeżem. Wiem, że nie jest jeżem. Ale aktualnie mam tylko jeża. Te stara, wiesz gdzie jest smok? Smok jest tu. Ostatni światek, który będziemy tutaj robić. Niestety może być co najwyżej wielbłądem. Może być też takim roczym tygryskiem. Słuchaj, pokazuję ci. Mamy sarninę, wieprzowinę, psinę, kocinę, lisinę. Jakie mięso tylko chcesz. Tutaj te wszystkie, co się świecą, nie są zablokowane. Czy wolisz tygryska? Może być taki wkurzony tygrysek, może być taki tygrysek o... Julka, to jest twój mąż, wybieraj. <laughs> Wyobrażam sobie. Wybieraj mu kolor. Może mu dać taką rudą brodę. Wiem, że z śpiewaniem mu nie idzie, ale ja go nauczę. I mamy Sylusa gównozjada, który jest zaczepisty. O. Ma, masz coś do mnie. Dobra, Sylus, idź się modlić. No, hej. Byrowek. Nazywamy kult. Ogólnie ten drugi widz nie istnieje, bo wyświetla się przez to, że ja mam tego włączonego Twitcha, żeby widzieć. No, autentycznie zobacz. Teraz wyjdę. To już nie potrzebuję, bo potrzebowałam do sprawdzenia dźwięku. I teraz nie mogę widzieć, ile mam aktualnie widzów, więc możesz mnie informować. Dobra, jak nazwać kult? Wolno nie kult baranka. Julka, ufam tobie. <laughs> Aktualnie we no mówię, mam tylko te dwa. Kult dupy Virgila i chrześcijanizm, tak. Nawiązuję do, nawiązuję do naszej starej grupy. Jakby była tutaj z nami Kojana, to bym to nazwała paulinizm. W sensie, że kult dupy Virgila czy <laughs> chrześcijanizm? Zimno się zrobiło. Moja no, no bo ty wiesz, krzesło było pierwsze. <laughs> Ciebie akceptujemy takiego, jaki ty jesteś, bo ty jesteś. Tak, serio to wpisałam. Dobra, mają jakieś łóżka. Przez noc im posprzątam. Nie, nie posprzątam.
Ym, coś ugotuję, może się nie otrują. Macie więcej, może wydrobicie coś ciekawego. Oprócz gówna. Dobra, teraz pajączki, pajączki, mięsko. Dobra, idziemy im odprawić ym, religię. Trochę ich nazbierałam, co nie? Chwilę cię dosłownie nie było. W sensie to nam da, że jeden z tych naszych followerów będzie mógł zbierać hajs i ci bardziej lojalni będą dawać trzy razy więcej hajsu. A to znowu działa tak, że możemy zebrać od nich hajs raz dziennie. To drugie brzmi fajnie, bo przynajmniej będą mieli czym się zająć, ale jak to pierwsze, to to pierwsze, słucham się ciebie. I plum! E, może tu śluby będę mogła brać. Po co mi ślub? Nie mam pojęcia. W końcu będziemy mogli im te ogarniać. Na kolejnym live'ie. A na razie to sejwuję. No i się żegnam z tobą, Julka, bo... I może ogarniemy Minecrafta. Więc... Bye bye!